Wracając do moich misji w Etiopii. Mówię, jak już napomniałam, Etiopia to taki specyficzny kraj na kontynencie afrykańskim, właśnie z korzeniami chrześcijańskimi od IV wieku, gdzie mnisi syryjscy przyszli ewangelizować kraj afrykański i właśnie Etiopia, tą dawną Abisynię. No i te korzenie chrześcijańskie widać w codziennym życiu ludzi, z którymi na co dzień się spotykam. Ta religijność jest w nich naprawdę zakorzeniona i te praktyki religijne, które jakby pomagają im przetrwać trudne chwile, szczególnie chwile ubóstwa, głodu, chwile właśnie konfliktów, które tam mają miejsce, chwile cierpienia, chwile właśnie takie, gdzie życie po prostu patrząc naszymi oczami naprawdę jest trudne do przeżycia, do zaakceptowania, a jednak oni jakby odnoszą się do Boga, do Jego opieki nad nimi, widzą sens i jakoś tak starają się właśnie spojrzeniem Pana Boga dźwigać to życie, bo nie jest łatwe, bo nie jest łatwe. Moją pierwszą taką misją w Etiopii była nasza pierwsza misja, kolebka naszej obecności w Etiopii, Goza, miejscowość oddalona w górach, bardzo wysoki. Zresztą Etiopia leży na bardzo takim, ma wysokie położenie, także u nas to trzeba kilka dzień, może dwa drapać się na rysy, a tam się mieszka na rysach cały czas, bo te wysokości są do 2000 powyżej, to jest po prostu takie położenie, jeżeli chodzi o Etiopię, położenie geograficzne. Także mieszkałam w górach, byłam odpowiedzialna za tą przychodnię. No, miałam już trochę doświadczenie z Afryki, bo pracowałam w południowej Afryce, aczkolwiek niewiele mogłam porównać do tej pracy, w którą się zaangażowałam, bo warunki bardzo, bardzo trudne, nawet nam <laughs> niemożliwie sobie wyobrazić, jak można mieszkać w warunkach, gdzie nie ma światła, nie ma drogi dojazdowej, nie ma prądu, nie ma telefonu, nie ma wody bieżącej, tylko jak wieczorem włączałyśmy generator prądu, to wtedy mogłyśmy napompować wodę do zbiornika wody, mogłyśmy coś tam sobie zrobić przy tym dwugodzinnej obecności świata. Tak poza tym to właśnie no, żyłyśmy w bardzo takich prymitywnych warunkach, bardzo prymitywnych, ale muszę powiedzieć, że to jakoś tak mnie naznaczyło ta praca.
Ta pierwsza misja, bo zobaczyłam, że co jest ważne w życiu. Oczywiście, że nam potrzebna jest nam technologia, potrzebny jest rozwój, ale też ważną rzeczą jest spotkanie z drugim człowiekiem. I ja myślę, że i ta obecność drugiego człowieka w wydarzeniach, i właśnie czy w wydarzeniach takich radosnych, czy w wydarzeniach smutnych. Dlatego pracując w tej przychodni, oczywiście też taki drugi aspekt, którego się nauczyłam, czy jego doświadczyłam, to jest to bycie, znaczy zdawanie się na takie działanie Pana Boga. Ta wiedza, którą właśnie zdobyłam w Europie, to bardzo mi się przydała, bo wiele razy zdając się na Boże działanie w moim życiu, jednocześnie na tą moją edukację, którą zdobyłam, jakby te dwie sprawy łączyłam, żeby pomagać ubogim, a szczególnie chorym. Także to doświadczenie moje, to była taka pierwsza placówka i tam 5 lat spędziłam na tej placówce. No, naznaczyło mnie, naznaczyło moje dalsze życie, tak jakby co jest w życiu naprawdę wartościowe i o co warto zabiegać i to właśnie o co warto właśnie złożyć swoją energię i swoje siły i czym naprawdę, co człowiekowi naprawdę przynosi jakoś takie wewnętrzne zadowolenie, a jednocześnie taką radość, że się służy, jesteśmy w służbie Bogu i człowiekowi.